No siemano, mamy sobotę, jest cieplutko na dworze, więc co? Atakujemy drugą dawkę azotu na pszenicę i na rzepak. Najpierw zaczynamy od rzepaku. W dawce jakieś 150 kg na hektar. Wcześniej było 500 kg RSM-u 28, więc sądzę, że będzie wszystko w porządku. Dobra, więc pogoda ładna, ciśniemy na pole, nie ma opierniczania się. Zobaczymy się na polu. Dokładnie, do zobaczenia na polu. No i jedziemy. Tak wygląda plantacja rzepaku. Tutaj mamy zasiany rzepak odmiany Atora. Jak widać, przypalenia po RSM-ie trochę są, no ale co zrobić? Taka jest właśnie z RSM-em, że te przypalenia muszą być. No i co? No, według nas plantacja nie wygląda najgorzej. No jedynie te przypalenia, wiadomo. Może to trochę słabo wygląda, no ale to wiadomo. To się rzepak się wyciągnie z tego i później nie będzie potem śladu. No nie wiem, no. Plantacja wygląda po zimie bardzo obiecująco. Zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie później w plonowaniu. Czy to będzie plon zadowalający, czy nie. Na razie trzeba walczyć, żeby to wszystko było w porządku, żeby po prostu ten plon był jak najwięcej. Tutaj na tym kawałku jest około hektara. Według Agencji Rynku Rolnego, czy tam Rynku Rolnego, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, dopłaty są brane na hektar pola. No czyli jest koło hektara, no także zobaczymy, no. Zaczynamy dopiero dzisiaj sypanie tej drugiej dawki. Jutro nadają jakieś deszcze, więc w sam raz będzie dzisiaj, pogoda jest ładna, więc sobie rozsypiemy wszystko. A jutro ładnie deszczyk poleje i to wszystko rozpuści, no. Tam brat stoi <laughs> daleko, widać coś patrzy w plantacji, ogląda, ocenia. Zobaczymy, jak to będzie, co z tego będzie, co urośnie. A mamy nadzieję, że będzie jak najlepiej, no. Będziemy dbali o to, żeby było jak najlepiej, żeby plon był jak najwyższy, bo wiadomo, no trochę pieniędzy w to trzeba poinwestować. Dlatego ważne, żeby to było jak później plony były dobre, żeby to się po prostu zwróciło wszystko, a nie tylko po kosztach jechać. No wiadomo, że w dzisiejszych czasach to ciężko, żeby się zwracało. Dlatego trzeba tak to rozsądnie nawożenie, dlatego też zdecydowaliśmy się na RSM, bo zawsze to troszkę taniej, sprzęt jest. I dlatego parę groszy zostało już na samym początku, więc Uważam, że warto sobie pokalkulować, policzyć, co taniej wychodzi, co lepiej. No i po prostu stosować takie zabiegi, żeby to po prostu miało ręce i nogi, a nie wywalać górę pieniędzy, a później zysku nie wiadomo gdzie szukać, bo to nie o to chodzi, żeby się narobić i mieć z tego tylko przyjemność, o to chodzi, żeby coś z tego zostało też przy okazji, żeby mieć na zakup nowych maszyn, no i przede wszystkim na życie. Także róbcie rozsądnie, liczcie koszty, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy w gospodarstwie, żeby liczyć koszty, bo bez tego daleko się niestety, ale nie da zajechać. No to jesteśmy teraz na drugim kawałku rzepaku, trochę większym niż ten pierwszy. Tutaj mamy zasianą odmianę nie Atora, tak jak tam, tylko tutaj jest DK, znaczy nie DK Exquisite, Exquisite z KZD. Jak widać, jest troszkę różnicy. Rozlewany RSM był tego samego dnia, a jednak mimo wszystko na tym polu jest dużo mniej przypaleń niż na tamtym. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może po prostu ta odmiana lepiej toleruje, czy coś takiego, nie wiem. Nie mam pojęcia. No to co, tutaj w tym kawałku jest 5,85 hektara albo 5,65 hektara, więc całkiem fajne pole. Proste, ładne, troszkę pod górkę. Klasa gleby tutaj jest, z tego co wiem, to jest 3A albo 3B. To jest pole, które dzierżawimy od naszego wujka. No i co, rzepak tutaj jest w sumie na tym polu zasiany pierwszy raz od około może 20 lat, więc na pewno to też ma jakiś wpływ na wygląd plantacji ogólnie i na to, jak tutaj to się rozwija. No jak widać, rzepaczek ładny, ciemny, zaczyna iść do góry, więc powoli trzeba też myśleć o skracaniu. Środki już są na skracanie, także jeżeli pogoda w przyszłym tygodniu będzie pozwalała, no to co, będziemy jechali ze skracaniem. Ze skracaniem, grzybówką, do tego jakieś odżyweczki i powinno być wszystko w porządku. No co więcej, no dzisiaj ogólnie mamy do zasiania jakieś, no nie, no całe pole mamy do zasiania nawozami, bo i pszenica też będzie sypana, tylko troszkę w mniejszej dawce niż tutaj rzepak. No ale troszkę roboty jest, na jakieś 43 hektary jest do wysypania nawozu, więc sądzę, że do wieczora nam zajdzie. Jak na razie na spokojnie, powolutku, lecimy sobie 10 na godzinę. I co? I tyle, no sobie lecimy powolutku i roboty ubywa.
Także tak wygląda sytuacja. A spokojnie, nie ma co się śpieszyć, nie ma co sąsiadowi podsypywać. <laughs> Tylko swoje trzeba. I tyle no. Będzie widać, jak to się będzie wszystko rozwijało. No i ogólnie jak już sypiemy te nawozy, no to już tyle będzie z nawożenia w tym roku. Już więcej nie ma żadnych planów. Dawki zostały podzielone na dwie. Ogólnie cały to, co zamierzyliśmy do wysypania, było podzielone na dwie dawki. W pierwszej poszło 80% czystego składnika, w drugim resztę. No i zobaczymy, jeżeli będzie suche lato, powinno się to sprawdzić. Jeżeli będzie mokre, sądzę, że też to nie zaszkodzi. Na kłosa pszenicy raczej nigdy, nigdy nic nie sypaliśmy. Zawsze było w miarę rozsądnie, więc w tym roku też nie planujemy. Także z nawożenia to już będzie to ostatni filmik i już więcej nie będzie. Będziemy jechali z kolejnymi zabiegami i tyle, co nam będzie potrzebne. Tak samo środki na pszenicę, na skracanie pierwsza ta jedyneczka, już wszystko leży, czeka. Tylko na odpowiedni czas i pogodę, bo w tym momencie bez pogody, no to wiadomo, że nic nie zdziałamy. Co więcej miałem powiedzieć? A, rozsiewacz. No rozsiewacz, nowy nabytek, spisuje się bardzo dobrze. Jesteśmy mega zadowoleni z niego. No co więcej? No wiadomo, tam trzeba te łożyska porobić, no ale to teraz za bardzo nie mieliśmy i czasu, i możliwości, więc ten sezon już wysypiemy tak, a na drugi rok się po prostu zrobi przed jesienią remont przekładni, powymienia się łożyska na talerzach, żeby to wszystko grało tak jak należy, bo teraz tam słychać troszkę, że to tam gdzieś coś lekko ociera, no ale tragedii nie ma. Maszyna działa, jak założone ustawienie zawsze jest takie, jak być powinno, tyle wysypuje, więc nie ma co narzekać. Za te pieniądze, powiem szczerze, no takiego drugiego byśmy nie kupili, pieniądze były dobre, więc naprawdę, naprawdę nie żałujemy. No co, tamten stary rozsiewacz, co mieliśmy Leli, ciągle czeka na nowego właściciela. Jakoś, oj, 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 oj. Ciągle czeka na nowego właściciela. Oj, coś się stało. O Jezu. Nic się nie stało. Myślałem, że po prostu się rozsiewacz nie otworzył, a się otworzył. <laughs> Zdarza się tak czasami. Po prostu nie słychać dźwięku nawozu, jak leci.
A tak, poza tym to co? No tamten rozsiewacz czeka na właściciela nowego. Na razie za wielu chętnych nie było, chyba jeden czy dwa telefony. No i co? No czekamy, może ktoś się skusi, maszyna jest bardzo dobra. Nic tam nie jest do zrobienia, wszystko jest jak należy. No tylko tak jak mówię, no my byśmy go nie zmieniali, gdyby nie to, że tutaj pod ścieżki nam kompletnie nie pasuje. No i co, no nie będziemy przecież robili miliona ścieżek na polu, bo po pierwsze nie będzie to ani wyglądało, po drugie, no nie oszukujmy się, zawsze to jest już jakaś strata w plonie później. No i pole wygląda zjeżdżone jak polna droga, to nie, tędy droga. A tak tutaj ten rozsiewacz rozsiewa tak jak nam potrzeba, na 18 metrów. Także tutaj jest wszystko w porządeczku, no dlatego tamtego będziemy sprzedawali, no. Znaczy sprzedawali, sprzedajemy i tyle, no. Może się ktoś znajdzie chętny na niego. Jest ogłoszony i na OLX-ie, i na Facebooku, na różnych grupach kupię, sprzedam, zamienię, także zobaczymy. Na razie chętnych za wiele nie było. Może dlatego, że akurat już jest po sezonie nawożenia, także na spokojnie. <coughs> Na spokojnie. Na razie nie przeszkadza, także niech stoi. No i co więcej, no na razie to chyba będzie tyle. Spotkamy się jeszcze na polu pszenicy. Zobaczycie, jak wygląda pszenica. Też są dwie różne odmiany zasiane jest. Pierwsza to jest Komandor, drugie to jest Hondia. Większej różnicy w tym roku nie widać pomiędzy poszczególnymi odmianami. Także zresztą sami zobaczycie. A na tą chwilę na razie ja sobie jadę spokojnie dalej. Jeszcze troszkę tego rzepaku zostało, bo ile tam rano zasialiśmy koło domu 3,70 hektara. No i tutaj tutaj na Dzierżawach mamy w drugiej miejscowości całą resztę, także tutaj już wszystko na miejscu, tylko przejeżdżanie z pola na pole. Dobra, na tą chwilę to na razie, cześć. No to teraz sypiemy saletrę na pszenicę. Tutaj jest pszenica odmiany Hondia. Tak, Hondia. W kawałku mamy jakieś 9 hektarów. No i co? Sypiemy też około 120-130 kg na hektar. Wcześniej tak samo jak i na rzepak był wylany tutaj na tym polu RSM. W takiej samej dawce jak na rzepak wszystko było lane, także też jest około 500 kg RSM 28. No jak widać, pszenica ładna, zielona, żadnych chorób jak na razie nie widać. No i co? Sypiemy ładnie ostatnią daweczkę. Na kłosa już nie jest planowana żadna dawka. No i co? No i na razie tyle, no.
Zobaczymy, jak to będzie się wszystko rozwijało. Mamy nadzieję, niby jutro nadają deszcz, więc fajnie by było, jakby troszkę popadało. Nawozy by się elegancko rozpuściły. No i co? No i fajnie by było, no. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko rosło. Powoli trzeba też się szykować już na T1. Środki u nas już sobie leżą, elegancko czekają. T1 i skracanie. Bo jak będzie ciepło, no to wiadomo, że to wszystko pójdzie do góry ekspresowo, zacznie rosnąć, więc trzeba będzie atakować temat z opryskami, żeby po prostu nie przekichać tego odpowiedniego momentu, a wiadomo, że termin wykonania takiego zabiegu ma bardzo dużo, dużo ważny, jest po prostu bardzo ważny. No, jeżeli termin będzie spierdzielony, no to później skuteczność będzie nie taka jak potrzeba. Trochę trzęsie na tutaj na poprzeczniaku, ale no niestety takie uroki pola, że to niekoniecznie jest zawsze równe jak stół. No i co? Jest 16, jest sobota, godzina około 15. Zostało do rozsypania jakieś, no tutaj to 9 hektarów. I to wszystko na dzisiaj, no poszło elegancko, bezproblemowo, szybciutko. Ile jedziemy? No 9,5-10 na godzinę, w zależności czy jest z górki, czy pod górkę. No i powolutku do przodu. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.